Siemanko, tutaj Mati.
I Seba,
Zapraszamy Was na kolejny film z przygód Seby i Matiego. Postanowiliśmy sobie z Sebastianem, że jeżeli ten film nie dobije do tygodnia tak 10 tysięcy, to przestajemy nagrywać przygody Seby i Matiego, nie?
to jest nasz wyznacznik.
To jest nasz wyznacznik i może nie wiem, taki cel i może nie wiem, zaczniemy jakiś inny content robić albo coś.
Taki robimy sobie cel.
Także 10 tysięcy musi mieć do tygodnia i to jest taki wyznacznik, nie?
Udostępniajcie, komentujcie, subskrybujcie.
No teraz zapraszamy na film. Siema, Seba! Co tam robisz?
Siemano! No patrz, jakie wuja skołował ładne, zarąbiste akwarium do rybek.
A po co?
Mówi, że wieczorem będzie zarybiał.
Na czym będzie zarabiał?
No nie wiem, jakieś jesiotry, karpiszony, nie wiem.
Jaki jesiotr, przecież się nie zmieści jesiotr do takiego czegoś.
No, taki mały może jakiś tego, co? Może by się wmieścił, co?
A co, jakie plany na dzisiaj w ogóle, Seba?
No mieliśmy obczajać te jelony z ambony, nie?
Ej, no tak, dzisiaj tarło mają przy piątku zawsze.
Przy piątku? No, tarło i będą wyjść i może tam zobaczymy jakieś fajne poroże by się znalazło coś. Nie wiadomo, nie?
Zawsze na skup, nie?
No, zawsze na skup.
To dawaj. Daleko jeszcze do tej ambony.
No mega daleko, człowieku, jeszcze.
Ty w ogóle się my sobie nie poglądamy tych jelonów, człowieku.
Czemu?
Bo mi się przypomniało, że dzisiaj jest odstrzał jelona w tym rejonie.
No tak, no ale oni to robią samym wieczorem. Albo w nocy nawet.
No to już jest prawie wieczór, jest prawie 18.
Zdążymy i tak tam są na drzwi.
A to tam będzie myśliwy siedział, zobaczysz.
No gdzie będzie siedział? No najwyżej ja zobaczymy, może będzie siedział, może nie. No będą zamknięte, to może się włamiemy jakoś maczetą, no.
Maczetą.
Może coś zostawili, jakieś fajne atrybuty.
No dawaj, w którą stronę? Na starą czy na...
Na południowy wschód.
Trzeba, poczekaj.
Tej schyl ten łeb, bo tu jest ten odstrzał tych dzików. Trzeba się czołgać.
Ale to przecież musimy się kilometr przeczołgać.
No a to miałeś wyjście?
Daleko jeszcze?
No mega daleko, no.
Czekaj, Seba, bo lecisz tak szybko.
No dawaj, dawaj, bo się ściemnia. Nie zdążymy.
Ściemniasz to ty cały czas mnie.
Oni mówią, mają odstrzał gdzieś pewnie po 12.
A wy słyszałeś, że nawet w tych rejonach kozice górskie występują?
No, chyba trochę za nisko.
Poważnie. Co?
Chyba trochę za nisko.
A jak mech rośnie z tej strony drzewa, to co to znaczy, że jaki to jest kierunek?
Południowy zachód.
Południowy zachód?
Ta.
To źle idziemy.
Chodź dalej.
To źle idziemy.
Dobrze idziemy.
Źle idziemy.
Ja pamiętam, tu z dziadziusiem przeszedłem.
Z dziadkiem zaszedłeś w 94.
No chodź dalej, nie mamy czasu.
Kurde, Seba, bo my na pewno zabłądziliśmy.
Nie, no dobrze idziemy, nic się nie martw. Ja przecieram szlak.
Miało być 2 km, a idziemy już chyba z 4.
No tak się wydaje, no to jest daleko, kawał jak byk.
Ale to dobrze, że tu możemy się chociaż wyprostować, bo tu jest trochę bezpieczniejsze miejsce.
No tam to był przypał mega tej.
To co myślisz, że uda się nam wejść na te ambony?
No jeśli nie zamkli, a może się uda jakoś włamać przede wszystkim.
To maczetą, przecież maczeta pokona wszystko.
Maczeta, może.
Maczeta pokonuje drewno i wodę.
Ej, pa, jaki gałąź.
Aż ją tu do gleby. Pato.
Pewnie bobry żerowują poza.
No nie, ona żyje. Ona nie jest ucięta.
A wiesz, że bobry <laughs> potrafią nawet piszczą przegryźć?
<laughs> Chyba tobie.
No poważnie ci mówię.
Kłamiesz.
Czytałem w gazetach. One mają takie zęby mocne, że przegryzą piszczę. <laughs> Poważnie ci mówię.
O, strumień, już jesteśmy coraz bliżej.
Ostatnia prosta, Seba.
Dawaj, dawaj, dawaj.
I potem jeszcze tylko wzdłuż strumienia, gdzie czuć swąd kupy jelenia. I jesteśmy na miejscu.
A! Ale teren.
Seba, to już jakaś ambona jest, numer 50.
No ale to nie ta, to poza tym nie miała numeru 50, a tamta na 100% ma normalne drzwi takie. Jak do łazienki.
To my idziemy na ambonę z drzwiami.
No, takiej musimy poszukać. To idziemy.
Się wykończę. Seba, jesteśmy na miejscu już.
No, dotarliśmy w końcu.
Jest ambona, jest ambona.
Ale chyba jest pusta. Oby.
Chodź się skitramy tu.
O, jest pusta?
Nie wiem właśnie ty. Szkoda, że nie mieliśmy tej...
Jest zamknięta tu.
Że nie wzięliśmy tej lornety naszej.
No właśnie.
A niby drzwiczki są, kurczę.
No dobra, no idziemy, no co już teraz jak już jesteśmy, to już nie ma.
No to trzeba podejść pomału do... Albo się podczołgać. I wziąć ucho, nasłuchiwać, czy czasami kogoś tam nie ma.
Chyba jest czysto.
To co, lecimy?
Idziemy.
A cicho.
Cicho, cicho. No nie pierdź, świnio jedna.
Przecież ty pierdzisz.
Pogrzało cię, to na pewno już masz gacie tygrysa.
Jakie gaci tygrys?
No z przodu żółte, z tyłu rysa, na bank. No, mówię ci. Na bank już masz gacie.
Gdzie? Bo musi ktoś być. Daj maczetę. Jak ktoś będzie, Seba.
Dalej, pakuj się. Nie peniaj.
Zamknięty.
Zamknięte? O, Bodziek wrócił.
Zapukałem.
Nie ma nikogo?
I nie otwieram.
No to pakuj się.
Chyba muszę maczetą wyważyć.
No wyważ to, no. Podważ. O, elegancko. Wow.
Co?
Ej, co tu jest tej?
Ty, on ktoś przed chwilą był.
Tu wszystko zostawili tej.
Zapach papierosów jeszcze świeży.
No faktycznie, ej, ale jakieś rzeczy tu pozostawiali.
Pakuję.
No pakuj się, no dawaj.
Seba!
Tej, ale to jest mandżur.
Mandżur. Dawaj Seba, patrz tu. Patrz tu.
Ło! Ej, co tu mają tej?
Ogórasy, telefon, kodżak.
Kodżak! Ej, ktoś...
Ale zobacz to.
Ej, to się każe... Co to jest?
To jest flaszeczka.
To jest na napój bogów. Dziadzia mówi zawsze o tym, że to nie wolno tykać.
A myślisz, że jakbyśmy trochę spróbowali, to coś się stanie?
Właśnie. To tak samo jak po bimberku dziadzi.
Nigdy nie ten.
Aha.
Nie próbowałem takiej czystej.
Trzeba sobie spróbować jeszcze ogórasa na przegrychę. No nie pierdź, świnio.
I przecież znowu się spierdziałeś ty.
No co za wieprz.
Ty jakbyś się zachowywali, nawet w ambonie nie masz.
No masz już takie gacie tygrysa, że wiesz.
Tej Seba, tej może podniosę słuchawkę.
No. Nie, no nie ruszaj tego, bo to służy do odstrzału. Muszą powiadamiać konie.
Aż to jest do powiadamiania odstrzale jelona.
A no właśnie. No.
Nie, może nie.
A weź spróbujmy tej flaszeczki może, co?
A mówisz?
No po dziabongu jakimś, co?
Tej, ale to jest chyba jeszcze ogóras do zagryzki.
No to pasuje elegancko.
Trzymaj, ja otworzę.
O.
Jest dobre jeszcze?
A.
Dobre?
Soczyste.
Piłeś kiedyś takie te?
Wyskokowe napoje, procentowe? Nigdy. Jedyne co to wtedy tą bimberek dziadziusia. Tu jak będziemy jak dorośli znowu.
Jak dorośli znowu się pamiętaj, wiesz, jak nikomu nie powiemy o tym, wiesz, potem możemy się znowu czuć jakoś specyficznie, tak?
A to mama, to się źle skończyło dla nas ostatnio. A to znowu będzie matka nas zabije.
Jak sobie trochę ukijemy, to może wrócimy sobie do tej naszej skrzyni tam.
No to lej pomaluszku, lej, lej pomaluszeczku.
No.
No nie rozlewaj tego cennego nektaru. Aha. O.
I co?
Po małym dziabongu.
A nikomu nie powiem, to będzie nasza tajemnica.
Ale cicho, cicho, cicho.
Ale nie wydasz nas.
Cicho, cicho, cicho. O, zapijaj, zapijaj, zapijaj. Pomaga, pomaga. Pomaga.
Dawaj mi, szybko.
Ale. O. A. Lepiej?
Mhm.
Dobra.
On nie jest takie złe chyba. Nie, tak. Z tym dryblasem, nie? Mhm. Okej.
Dawaj po jeszcze jednym, co?
Ale tak ciepło mi się tak zrobiło, nie?
Dawaj po jeszcze jednym tam.
Ale tak nawet, nie?
Co, nie żałuj tam, będziemy se żałować, no na starość. Dawaj to.
Przecież my już jesteśmy tej w szóstej klasie, to przecież to śmiało możemy.
No. Wiesz, to prawie... To, dokładnie. Mhm. Że to... No, ale lepiej tak da.
No takie jest to naprawdę.
Tak jakoś tak.
W niebo wzięty taki.
No tak. Nie masz takie wrażenie, że trochę tak za mgłą widać?
Ale to wysoko się zrobiło nagle tej.
No trochę aż.
Się ściemnia, tak niebezpiecznie się robi.
Takie lęki mam trochę tutaj.
A tam po jeszcze jednym tam na trzecią nóżkę.
A tak, poczekaj, tak szybko?
No to przecież nie pamiętasz, jak dziadziuś z ojcem też taką flaszkę, to i tam zajmie 15 minut i nie ma nic.
No, ale my jesteśmy mali.
Tam mali, no już prawie dorośli. Szósta klasa.
Ale nikomu nie powiem.
Prawie, ale cichutko. O, ci powiem, coraz lepiej, aby wchodziło.
Tak.
Taki jest taka...
Na początku było tak szczypało, ale no.
W ogóle tak lepiej, nie? Tak. O, tak na sercu lepiej się robi, tak się... O, to chodź, może zadzwonimy niedługo, co?
Że na ten?
Dzwoń tam się, nie piernicz z tym, dawaj.
Mówi.
A co nam zrobią, kto nam co zrobi? Ja poleję po maluszku, a ty wykręć numer.
No to polej, no. Ogonem wyrzuca.
Powiedz tam 997, dzwoń tam.
9 7? Czy to jest na policję, Sebastian?
No. A tam policja, tam. Wszystko dobrze.
To jest Sebastian na policję.
No, nie zaszkodzi.
Mówisz?
Kręcą.
No? To po jeszcze jeden.
Po ostatnią.
Ostatni. A ty drybaska daj.
Daj, bo się kończy połóweczka, no. Ja sobie popiję, no. Nie oblewaj. O. No dzwoń.
Ale dobrze to jak to chodzi.
Dobre, nie? Dawaj to, no dzwoń tego.
Dobra tam, przecież co on zrobił? Ale powiedz, co nam mogę zrobić.
No dokładnie.
No i sam co zrobi. No.
Się w ogóle tym nie przejmuj.
Leśniczy przyjdzie i co powie, że nie może dzwonić.
No, no, to tam dalej tam dzwoń tam. Ja wykręcam. 9.
No, 9. 9.
9.
7.
Dobra.
No co, no pa.
Mów, że...
Czego nie było?
AWDP powiedz, AWDP powiedz. No, powiedz im, powiedz, niech mają za swoje.
No nie powiem.
Powiedz.
Halo, tutaj Mati Seba! Rozpoczynamy odstrzał jelona w rejonie 303. Ambona 79. Zgłaszam, rozpoczynamy odstrzał jelona.
No, chodź, chodź.
No.
Ale im powiedziałeś dobrze, tak trzyma. Krótko z nim jedzie, ma się kończy.
Dobra. Jeszcze jednej, może idziemy dalej, nie?
Ostatnie taka. O, trzeba powoli schodzi.
A poczekaj, Seba, bo to jest Kodżak, ja ci zrobię zdjęcia, co?
Co jest? Kodżak? O, grubo.
No poczekaj.
Ale.
Czekaj, przewinę.
Mamie wyślemy pocztówkę.
Gotowy?
O? Haj.
Dobra.
No.
Oh, ja ci tak zrobię.
Sebastian, proszę, zrób mi zdjęcie.
O, uśmiechaj się.
Zrób mi, proszę, proszę.
Powiedz cheese. Cheese. O, elegancko.
Poleci?
O, śmiało, nam się nie krępło. Ostatni, o, szybciutko poszło.
O, patrz.
No, pod te Mikołajki, nie? Aha.
Ej, ja chyba zadzwonię jeszcze raz, bo oni chyba, kurwa,
O.
oni chyba w ogóle nie szczaili, że ten ostrzał rozpoczynamy.
O, chyba idziemy do chaty już tak.
Poczekaj.
O. O. No. O. O. Co robisz tutaj?
Seba, my przez ciebie zemdliło.
O, o.
Nie wiesz, jak to było. W przedszkolu jeden się zżygał, wszyscy potem żygali.
O. O. Ratunku. A to co to było, moździerz?
Chyba miałem postrzał!
Co miałeś?
No, żem się poszczał!
Aha. Ale chodź do chaty, bo się ściemnia już.
Skończyli strzelać!
Starczy tego wszystkiego.
A wiesz, co regeneruje rany?
Wątróbka.
Wątróbka ma dużo żelaza.
Mamusia zrobiła. O! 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 Co było?
Co to było?
O
Co to było? To przez ten, żeśmy rozpoczęli ostrzał jelona.
A. O.
Tym telefonem. Ty żeś miał taki pomysł.
Chodź do chaty lepiej.
La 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 la.
Ej, poczekaj, czy te ryby se włowił, tej. Są te rybki całe śmieszne? O, Boże, ale to dziadostwo.
Co zarybił je siostrę, kurwa.
Dobra, chuj z tym, chodź na tą wątróbkę tam lepiej.
Mhm. Tak.